Hej, cześć, siemanko, z tej strony gościu, witam w kolejnym odcinku serii Budujemy własny garnizon. Jest to już drugi odcinek tej serii yy, i w sumie zaczynamy to na spokojnie od naszego kolejnego żołnierza C T podstawowej serii. Na sam początek chciałem właśnie przygotować kilka właśnie tych żołnierzy C T, ze względu na to, że w poprzednim odcinku za dużo ich nie, nie rozmieściłem, a w sumie zawsze byli jakby tą częścią głównej armii, jako to, jako typowi szeregowi żołnierze, najczęściej występujący w armii. Yy, ogólnie dlatego zaczynamy właśnie od niego. Yy, miałem taki pomysł, żeby umieścić siedmioosobową mniej więcej grupę. No mi się wydaje, że siedem, siedem żołnierzy, powiedzmy jednym drużyną, sześciu żołnierzy z jednym dowódcą drużyny na czele w korytarzu będzie odpowiednim i nawet w miarę fajnie wyglądający. No i sobie ustawimy jeszcze tak, jakby faktycznie sobie tam rozmawiali w tej grupie między sobą. Ustawmy to sobie tak ładnie, żeby to no ogólnie dobrze wyglądało, żeby to jakoś współgrało ze sobą, z całym sensem tej scenki. Dobra, ustawmy jeszcze sobie takie powiedzmy inaczej te nogi, żeby no nie było wszystko tak samo, nie? Wiadomo, klony, jak nie klony, ale w sumie każdy klon zazwyczaj jest troszeczkę się różni od innego ze swoim zachowaniem i tak dalej, nie? Dobra, ustawmy sobie jeszcze kilku, no powiedzmy, członków personelu technicznego placówki, czy tam dowodzącego. Mi się wydaje, że jednemu sobie ustawimy po prostu stopień takiego podoficera, chyba ten pierwszy stopień, jaki jest możliwy użyciu w body grupach właśnie. To jest bodajże chyba właśnie chorąży, jak się nie mylę, ale nie podali za bardzo chyba gdzieś stopnia, jakie, jakie są nazewnictwa wobec tych addonów, ale powiedzmy, że to jest, będzie nasz chorąży tam w tym korytarzu stał naprzeciw tych klonów. Dobra. Umieściliśmy sobie właśnie naszych C T-ków, to teraz rozmieśćmy sobie oficera czterdziestego czwartego, czterysta czterdziestego drugiego e, oddziału korpusu. Właśnie, kurde. Nie pamiętam, jak się nazywał ten oddział. W końcu był cztery cztery dwa korpus, czy jak? Przepraszam, chyba jednak batalion to jest. czterysta czterdziesty drugi batalion, jak tak patrzę.
I powiedzmy, że rozmawia sobie o jakichś, powiedzmy, swoich dolegliwościach z jakimś, powiedzmy, podoficerem medyków. Ten medyk pomarańczowy to to jest jeden z pod, członków pododdziału z trzysta, trzysta dwudziestego siódmego Korpusu Galaktycznego. Chyba. Chyba dobrze mówię, nie mam pewności. I powiedzmy jeszcze drugiego medyka, paramedyka, który powiedzmy będzie sprawdzał jakieś dane na temat przedstawionych symptomów przez naszego oficera na swoim tableciku, będzie sobie sprawdzał i w międzyczasie będzie pewnie przekazywał informacje swojemu towarzyszowi z trzysta dwudziestego siódmego oddziału. Tylko ściągnijmy może jeszcze mu plecak odrzutowy, bo w korytarzu za dużo tutaj nie zrobi. Dobra. To w sumie nawet fajnie wygląda. Fajnie, że mamy jeszcze ten tablet, który ma faktycznie swoją animację, czyli że nie, nie wszystko jest jakby zastygnięte w czasie. Ale tu musiałem troszkę się namyśleć, bo myślałem nad tym, co dalej tutaj zrobić i finalnie podjąłem decyzję, że damy sobie jeszcze czterysta czterdziesty drugi yy, do korytarza, idących najpewniej na jakieś szkolenie bądź na jakieś, nie wiem, platformę lądowniczą, no gdziekolwiek właściwie. To pozostaje jak zawsze w swoim mniemaniu i wymyślaniu, jaka mogła być historia tych żołnierzy. I powiedzmy, ten tutaj nasz żołnierz formacji Bark, czy po prostu kierowca barku, barku Speedera, wita się ze swoim przełożonym Ark, który idzie na przedzie podwójnej kolumny żołnierzy. Myślę, że to będzie, że to będzie dobra, yy, dobra scenka, mi się wydaje. Właśnie, tak jak wcześniej mówiłem w poprzednim odcinku, yy, mam nadzieję, że nie będą was czasami za bardzo wkurzać te moje, nie wiem, dopełnienia, te, te powiedzmy te literki E wypowiadane czasami notorycznie, bądź przeciąganie mojego głosu wobec niektórych sytuacji, czy tam powiedzmy niektórych rzeczy, co ja mówię. Po prostu próbuję się na nowo wtłoczyć w ala taką, taki fach komentatora, ala takie coś takiego. Nie wiem, można jak to nazwać. Próbuję się wczuć z powrotem w tryb narratora. <laughs> Może tak? To można ująć. I po prostu jak na razie próbuję w-, pozbywać się właśnie tych moich tych zacinek. O, zacinek sobie mógłbym to nazwać.
Dobra. No i mamy sobie tych y, zielonych. I sobie zrobiliśmy taką sytuację, że... O kurde, tutaj mi coś nie poszło. Y, chciałem tutaj ustawić tak, żeby tamten y, żołnierz po lewej stronie, a w sumie tak jak nie patrząc teraz od prawej, z tyłu, żeby to jakoś ustawił sobie rękę, że niby też o kogoś odpowiada, ale finalnie chyba się wkurzyłem ze względu na to, że no ragdoll cały czas coś tam upadał. Dobra, ustawmy sobie jeszcze znów tych y, kierowców bark, tam po prostu speederów. No, ja chyba tak to będę nazywał, bo mają takie, a nie inne hełmy. Ustawmy sobie naszych kierowców z oficerem yy, przy ścianie. Jakby prowadził jakąś coś mniej więcej ala odprawę. Bądź może wykład taki krótkometrażowy. Dobra, i tutaj sobie jeszcze ustawmy kilku medyków, żeby nie było, że tutaj sama piechota yy, podstawowa lata. Dobra.
No okej, dobra, i tutaj powiedzmy kilku takich kierowców czołgu. Chyba to są kierowcy czołgowi, a ewentualnie inżynierowie tacy. Ustawmy sobie ich. I może jeszcze drugiego obok, że niby ze sobą rozmawiają. O nie wiem o jakiej sprawie, może jakiejś ostatniej misji czy coś w tym stylu. A nad nimi usadźmy również yy, śpiącego, znaczy usiądźmy, połóżmy śpiącego żołnierza. Niech sobie wypoczywa przed treningiem. No i wiadomo, ustawmy sobie jeszcze kilka żołnierzy poza tymi faktycznie pryczami, że niby coś to faktycznie coś się dzieje, a nie tylko wszyscy śpią. To powiedzmy, że próbują po cichu sobie rozmawiać tam w grupce. Ustawimy sobie coś takiego. Tutaj delikatnie musiałem zrobić przerwę. Musiałem sobie pójść po picie. Ale dobra, na szybko wróciłem. I sobie postawimy z trzech takich żołnierzy. Wiadomo, delikatnie ich pozmieniamy. W późniejszym czasie to nie jest takie coś, że wszystko będzie mniej więcej takie same. Ale postarałem się właśnie o to, żeby nawet arbów tutaj umieścić. Powiedzmy, że tutaj damy sobie jednego, który będzie sobie szedł kajś, a drugi będzie sobie się wspinał właśnie na swoją pryczę. No może jeszcze nie ściągnął hełmu, ale po prostu nie chciał się przypadkowo uderzyć w głowę podczas wchodzenia do pryczy. Więc wiadomo, zachował B H P, włożył kask i dopiero później sobie ułoży jakiś ten kask, jak pójdzie spać. A tutaj sobie drugiego ustawmy sobie wychodzącego, że już skończył sobie przerwę, teraz idzie sobie, nie wiem, pogadać z towarzyszami na zewnątrz, czy idzie do kantyny, coś w tym stylu. Jak się nie mylę, to chyba ze mną na serwerze również był Seven, który podpisywał swoje piętra. Dobra, i teraz sobie ustawmy sobie takie różne fryzury, żeby nie było, że wszystko jest jednolite, nie? Szkoda tylko, że nie byłem w stanie zamknąć oczu od nich, żeby było, że faktycznie śpią. Ale dobra, no cóż, czasem tak bywa. Zawsze można śpiąc, spać z otwartymi oczami.
Dobra, poszły permapropy. A właśnie licznik yy, modeli, jakie będziemy rozmieszczać. Myślę, że dopiero od czwartego odcinka będę się w to bawił, bo w sumie aktualnie chcę mniej więcej jak najszybciej przygotować wam powiedzmy chociaż te trzy, cztery pierwsze odcinki w miarę dobrym czasie. A zaś te faktycznie dorobienie tych liczników faktycznie zabiera trochę jeszcze dodatkowego czasu, bo to w zależności jak tam by chcielibyście, czy chcielibyście licznik, który dopiero co jakiś czas się podlicza ten modele, czy jak, czy pojedynczo. Ja zawsze zazwyczaj robiłem to chyba pojedynczo i podwójnie zazwyczaj. Yy, tak więc no, wybaczcie, ale dopiero zacznę się bawić chyba w ten licznik modeli od czwartego, może piątego odcinka. Bo chcę po prostu, żebyście mieli mniej więcej bazę tego już, co aktualnie zaczęliśmy robić, nie? Dobra, i kontynuując sobie, kontynuujemy za rozpoczynanie sobie rozbudowy właściwie przedmiotowej w tym baraku. Powiedzmy, że ustawmy sobie troszkę zbrojowni, wiadomo, szesnaście ludzi tutaj ma być w tym baraku, może nawet troszkę więcej, bo na pryczach prawie wszystkie są zajęte właściwie. A tutaj na przykład przyszli pozostali, którzy przyszli z korytarza, o, żołnierze. I myślałem jeszcze nad tym, żeby w tym miejscu gdzieś tutaj umieścić sobie Jedi. W ogóle myślałem nad tym, czy nie zrobić to jakiejś inspekcji R S B, że tam przyjdzie sobie Republikańskie Biuro Bezpieczeństwa tutaj i coś zacznie robić, ale finalnie jednak przeszedłem do kontynuowania rozbudowy po prostu przedmiotowej. Myślę, że to jest w sumie taki moment, w którym za dużo więcej nie ma do odpowiadania, oprócz tego, że rozbudowuję baraki tymi przedmiotami i tak dalej, rozmieszczam sobie rzeczy pod wygląd, więc pozostawiam was w ciszy.
I mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jeżeli się spodobał, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, by być na bieżąco z każdym pojawiającym się materiałem, bądź ewentualnymi ankietami, które wykonujemy. W sumie, jak się nie mylę, to dzisiaj, wczoraj mieliśmy dwie ankiety odnośnie oddziału, do których zachęcam do zagłosowania. A od piątego odcinka najpewniej sobie przygotujemy któreś z tych nowych oddziałów w jakimś miejscu, najpewniej w nowych barakach, czy coś w tym stylu. A ja się uciszę.